Witajcie widzowie w kolejnym odcinku z Robloxa. W dzisiejszym odcinku zagramy w grę o nazwie Przeżyj nawiedzone miasto. <laughs> Dziwna nazwa, ale dobra. Dobra, teleportujemy się do gry. <clears throat> Pomyślałam, że ta gra będzie fajna. Kiedyś była, nie wiem, czy kiedyś była popularna, czy na pewno niż teraz, bo teraz gra w nią 200 osób, więc jak na taką grę to bardzo, ale to bardzo mało. <laughs> Zobaczmy, kto będzie duchem. No to nie do końca. Dobra, nie ja. Tutaj trochę jest taki właśnie spoiler, że można tak sobie. Dobra, zwykła mapka. Zwykła jest git. Dobra, za 10 Robux można wybrać, żeby była jakaś dana mapka. No to też ciekawe. To też na pewno jest ciekawy wybór. Dobra, nie widzę, gdzie on jest. O, tam jest, okej. No to najpierw ulepszmy sobie sejfik, żeby zrobić więcej hajsiku. Tak zawsze się dosłownie robi. Można ulepszyć drzwi. To moja taktyka jest właśnie taka, bo tutaj możesz ulepszyć drzwi, stawiać kuszy, potem podwozić śrubki i tak dalej, i tak dalej. Na początku to dobrze postawić kilka kusz, żeby odstraszyć ducha i żeby go zabić. <laughs> Dobra. O, już kogoś strzela, dobra. O kurde, naszego sąsiada. No to może ulepszmy. A dobra, ta postać jest słaba, to. Dobra, quality fiki sobie podwyższamy. No gościu, nie idź do mnie. <laughs> Jak na razie sobie ulepszmy safe. Póki u nas nie jest, to możemy sobie tak na spokojnie, widzowie, ulepszyć sobie safe'ik, żeby zrobić więcej hajsu. Jezu, ile tych gwiazdeczek mam, ale fajnie. O, hop, hop i hop. Dobra, widzę, że ludzie stawiają bardziej pod ilość. Dobra, jeszcze safe sobie ulepszymy. <laughs> Lecimy w safe'ik. Póki nas nie bije, to lecimy z safe'em. Ciao stąd. <laughs> No jest chyba jak na razie najsłabsza. Dobra, drzwi sobie ulepszymy sobie trochę. Hop. Tutaj ulepszymy sobie tą kuszę. Tą kuszę ulepszymy. Tą z przodu możemy jeszcze w sumie jeden level ulepszyć. Hop.
I możemy chyba postawić śrubki, żeby już nam się produkowały, już powiem wam widzowie. Dobra, skoro gościu się go boi, to już nas szczególnie na pewno będzie się nas bać. Dobra, śrubki już się nam robią, łowią. Dlaczego nam są śrubki? Po pierwsze, są takie rekwizyty, co nie? Będziemy jak najszybciej musieli postawić takie coś. Takie cacańko. Drzwi sobie ulepszymy. O, i jak widzicie, też do takich rzeczy potem na wyższych levelach są potrzebne. Nie wiem, co dokładnie ta bestia robi, ale okej. <clears throat> Mi to nie przeszkadza, znaczy, że się tak dosyć cacka. Nie wiem, jaką on ma metodę, ale <clears throat> mi tak odpowiada obecnie. Okej. Do mnie to niech nawet nie podchodzi. Oj, u mnie od razu barwie. Dobra, według mnie można, widzowie, zainwestować w lepszy sejf. Ale lecimy z hajsem. Dobra, lecimy, widzowie, z koksem. <laughs> Nie ma co się bawić. Ulepszyć drzwi. Możemy tą kuszę w sumie ulepszyć trochę. O, ta. O kurde, mam laga, widzowie. Mam laga potężnego, widzowie. Halo? Czemu te kusze nie biją? Widzowie, jest jakiś problem obecnie? Nie wiem, co się dzieje. O! Włączyło się! Jest jakiś problem, widzowie. Co się stało? Nie wiem, widzowie, co się dzieje obecnie. Zbagowało się coś. Jest, widzowie, problem. Albo to ja mam jakieś lagi, albo to serwer ma jakieś lagi. Znaczy ta gra jest trochę stara, więc już może mieć lagi w sumie. Chociaż patrząc na jego level, to on już się raczej tutaj nie włamie, ale dobra. Ulepszymy sobie drzwi i tak. <laughs> Nie wiem po co, totalnie. Ale skoro drzwi działają, to znaczy, że kominek też działa. No dobra, trzeba ulepszyć sejf. Znaczy te śrubki moje. <laughs> Śrubki. Ale to nazwać śrubki, widzowie. Okej? Okej, nie macie nic tak i tak do gadania, więc <laughs> jestem trochę wredny. Okej.
Tutaj postawimy kominek. Nie wiem, nie pamiętam, co on robi. A, już nie zobaczę. I dobra, za śrubki tam sobie zróbmy tam kilka ulepsz. Jak to nie mam monet? Safe trzeba mi ulepszyć. Trzeba safe już ulepszyć, bo ja nie jestem. Dobra, gdzie pan bestia i ile ma HP? Dobra, albo są jakieś mocne lagi, albo coś, albo on używa jakichś cheatów czy coś. Może używać w sumie cheatów, czemu nie? Podpala zadając 1% na sekundę. A to nawet spoko jest. Dobra, a to demon otrzymuje 20% obrażeń, gdy atakuje drzwi. Dobra, to stawiamy, widzowie. O, skoro możemy safe, no to ulepszam safe oczywiście, widzowie, żeby więcej hajsku leciało do mnie. Nie wiem, o co chodzi, czemu to nie bije. Usuńmy jedno i postawmy to na nowo. A halo? Działa to teraz? Nie, coś się widzowie zepsuło. Ale i tak obrywa mocno, więc <laughs> nawet bez kuszy my wygramy. Tak nawet bez kuszy wygrywamy, widzowie, więc to jest dobre. Trzeba, widzę, że to już jest problem powoli, więc trzeba, widzowie, jak najwięcej tych właśnie apteczek naszych postawić. A więc ulepszmy to sobie, to też ulepszmy, potrzebujemy dużo śrubek jak na razie, bo już widać, że są problemy. A więc widzowie, trzeba, skoro nie możemy go pokonać, no to musimy chociaż się obronić. Dobra, jeszcze co jest? Większe? Spowolnię ruchy ducha, to też będzie, chociaż w sumie spowolnienie nam jest potrzebne obecnie. Dobra. Dobra, tutaj stawiamy, nie wiem. Nie wiem, może te nie będą zbagowane jakieś. Nie wiem, co widzowie mam zrobić, tak szczerze. Dobra, jak na razie gwoździ więcej nie potrzebujemy. <clears throat> Potrzebujemy za to spowalnianie ducha.
<gasps> Nie, to postawiłem, widzowie. Ja dziękuję, nie no, ja zwariuję. Okej. Na razie na takie kusze to tam na razie mocnych nie potrzebujemy, bo ten duch też nie jest jak na razie jakiś super mocny. Okej, jeszcze ulepszymy. Ja to nie mam hajs. No, o kurczę, już hajsem jest trochę problem. Gdzie jest duch? Gdzie jest duch? To jest moje pytanie. Tam jest duch. Ale on się pali. No to dobrze, że się pali. Dobra. Skoro możemy ulepszyć, to tak samo możemy to ulepszyć. Hop, do tego levelka. Mam nadzieję, że to już będzie działać. A? Bo ja się obawiam, że coś może nie działać. I że on może być cheaty, ta osoba, która gra po drugiej stronie. Napiszcie w komentarzach, jak uważacie. Ja, no hajsiu. Mamy już dużo śrubek, teraz mam problem z hajsem. Trochę zepsułem, widzowie. Wiecie co, widzowie? Uważam, że mogę to jedno sprzedać. Jak na razie nie ulepszam, tylko właśnie safe potrzebujemy nowy. O, tak. Dokładnie. A tutaj postawimy rekwizyt o taki, żeby jeszcze z tego więcej. I widzowie, według mnie możemy zrobić takie coś. <clears throat> O, jeszcze jedno. O, to maksymalne drzwi robimy, widzowie. To nam zabroni, widzowie. Nie wiem, postawimy jakieś 3 kusze, żeby go odstraszyć trochę. Nie wiem, czemu, nie. Teraz, nie wiem, śrubki w sumie już nie potrzebujemy. Czy na safe w sumie możemy pozbierać? No, lecimy z safe'em, widzowie, co tam. Co tam, ja będę się bawić z nim. Co ja tam się będę bawić z takim duchem? Dobra, lecimy z hajsem. Dobra, będziemy po levelu jednym tak ulepszać, hop. Dobra, trzeba altynerię zrobić, jak tam się wymawiam. Hop. Dobra, chyba jeszcze 2 poziomy i będzie maksymalny level. Kurz. Na pewno nie sprzedamy apteczek, bo apteczki są bardzo OP. To nasza jedyna szansa na przeżycie tej gry.
Dobra, sejf musimy ulepszyć, bo ja nie wytrzymam. Pamiętam, że tam coś próbuję robić, ale nie dość, że kusze nie działają. Nie wiem, dlaczego te kusze nie działają. To jest pytanie. O nie, moje śrubki się powoli kończą. No teraz bym nie bym mógł ulepszyć, ale według mnie nie ma takiej potrzeby jeszcze. Jak będzie jakiś większy problem, no to wtedy się <laughs> za to zabiorę. Ale jak na razie nie ma takiego problemu. Czy ja to ulepszyłam? Nie, potrzebujemy na niebieskie. A no, już widzę problem <laughs> ze śrubkami. Obecnie jest problem ze śrubkami teraz. Widzę już to. Już widzę, że jest problem ze śrubkami. A kurczę, ile kosztuje kolejny upgrade? 320. Dobra, czekamy. No, kupujemy. Kupujemy kolejny upgrade. <clears throat> Bo kolejny... No, tej rzeczy na pewno nie postawimy już. O, czego jest problem już? Teraz z hajsem, no okej. <clears throat> Ale to jakiś nie jest duży obecnie. A on jeszcze, no mówiłem, jeszcze tam kilka leveli jest. A, mogę kupić? A nie. Okej. No i teraz chyba ulepszymy sejf, widzowie, tak mi się wydaje. Dobra, sejf zrobimy sobie. Kusze mamy na dobrym levelu. Drzwi są dosyć dobre, wszystkie ulepszenia za śrubki są kupione. Tam gościu dopiero kupuje takie podstawowe upgrade'iki. A więc hop, <clears throat> lecimy. Wiecie co, chyba od razu robimy takie <clears throat> złote, żeby mi się nie myliły. Dobra, lecimy, widzowie, z maksymalnym levelem. Kto mi zabroni? Kto bogatemu zabroni? No i to są najlepsze już kusze, widzowie, w grze. No i teraz nareszcie będą damage'a. Będę nareszcie damage, widzowie, zadawać. Co nie? O kurczę, śrubki są problem. Śrubkowa. Śrubkownia. Dobra, widzowie, zróbmy ten upgrade, jeszcze śrubek. Ponieważ chcę mieć najlepszy stół rzemieślniczy. Czym? Dobra, to jeszcze nie jest koniec. Okej. O kurczę. O kurczę, mol. To i został już pokonany. Dobra, do mnie się nie radzę zbliżać. No zerkaj, o panie potworku, nie opłaca się ci. A sejf mam na maksa, no to już jest Lipton trochę, co nie widzę.
Okej, mamy już w sumie slowness mamy, więc jest git. Dobra, w sumie ten ostatni rząd możemy... O, duch został zabity. <laughs> I nie zrobiłam niestety śrubek na nosa. No cóż, widzowie, ale to była dosyć dziwna rozgrywka. Taką miałem pierwszą rozgrywkę, taką dosyć dziwną. Żadne kusze. W ogóle do mnie żaden nie przyszedł potwór. Jeszcze raz widzę. A właśnie, musimy zobaczyć, jaki on ma. Dobra, mam najlepszego. Zakręćmy jeszcze raz, jeden raz spinem. Nie wiem, co mi wyleci, ale coś na pewno. Dobra, teleportuję. Niech nas przeteleportuje i czy chcę być bestią? Nie do końca lubię być bestią. A więc widzę. O kurczę, tylko... O kurczę, widzowie, tylko cztery osoby. Tym mniej osób, tym jest gorzej, więc nie. A kurczę, są tylko cztery osoby. I czy ja będę duchem? Nie, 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 ja nie jestem. Bekon jest. Dobra, Halloween zagrajmy mapkę, bo to nią dawno nie grałem. Nie no, <laughs> wybrałem zwykła. Tutaj wybierzemy. Nie wiem, gdzie jest potwór. Tam jest clown. Podstawowy clown, no to pójdzie z nim łatwo. Łatwiutko pójdzie z nim. A to z palcem w nosie z nim wygram. Pewnie on nawet nie wie, że da się zmieniać jednostkę. Okej, no to zostanie ostrzeliwany. No to już za szybko do mnie nie przyjdzie. No, a to po sobie kuszę, którą... Ja dziękuję. Trochę mało bije. Drzwi nie ma ulepszonych. No to ma trochę klopsa. Dobra, według mnie drzwi jeszcze nie trzeba ulepszyć. Dobra, save, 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 save. Lecimy w hajs. Widzowie. Widzowie, według... Uuu, ale na styk to zrobił. Nie no, zginie. Nie no, ja nie wierzę w takich... Nie wierzę w takie osoby. Dobra, powrót do lobby jeszcze raz. Nie no, on nie widział, że istnieje takie coś jak leczenie. No, jak zwykle gramy z jakimiś osobami, które nie wiedzą, co to jest 1 plus 1. Okej, idziemy, widzę. Kręcimy.
I uwaga, dobra, teleportuje nas. Cząstka jakaś. No nie, jak na razie to mi się podoba. Moje gwiazdki mi się podobają, więc niech sobie tam zostaną. Dobra, niech nas teleportują. Zobaczmy, ile osób gramy. Gramy 7 osób. 7. A to bardzo dużo, powiem. No, moje gwiazdeczki. Ładny to jest efekt. Dobra, to zagrajmy sobie ostatnią jeszcze rundę. I nie my jesteśmy, no to cóż. Widzowie, może jak będziecie chcieli więcej odcinków z tej gierki, to może będziemy kiedyś duchem. Jeżeli tego będziecie chcieli oczywiście. Co spoko, będę mógł nagrać taki odcinek, to nie jest jakiś wielki problem. Okej, idziemy sobie. O kurczę, tu, on tutaj jest. No to idę zająć sobie to. Dobra. Nie, nie wpuszczam, siosio. Siosio, ja nie wpuszczam do swojego domu. Wiem, że tak większość ludzi robi, że do siebie no ja. Nie rozumiem takiej taktyki, ale okej. No to każdy ma swoją taktykę. <clears throat> Ja mam na przykład taką, jak widzicie. Ciągle robię taką samą. Dobra, popatrzmy, gdzie on jest. Nie widzę go nawet. Gdzie on kurde jest? Tam jest, okej. No to robimy kuszę, widzowie. O kurczę, już został zabity. Dobra, to jest podstawowy clown, więc chyba można z nim się trochę pobawić safe. Tak mi się wydaje. Nie ma opcji, że do mnie wejdzie w peką. <laughs> Nie, on będzie tak sobie chodzić. No tam przynajmniej ma łatwego free killa. Nie no, nie no. O, dobra, przynajmniej zrobię jakąś kuszę. No to przynajmniej taki plus. Nie no, spaprzyłem jak zwykle. No dobra, widzowie, lecimy z kolejną kuszą. Kuszą. A ci nie gadajcie, że oni nic nie wybudują. Ech, nie mam po prostu sił do takich ludzi. A w ogóle nawet nie chcę zabić jej. No to spoko. O kurczę, kolejna osoba została zabita. A nie, duch został, a no. Nie, dobra, jednak widzowie, jeszcze jedna rundka. To co się dzieje tutaj, to jest jakaś masakra. Proszę, ja chcę zagrać z kimś, z kim będę mógł zagrać rundę, a nie ktoś, kto zginie. Dobra, gramy w duoski, widzowie. Duoski, bo mam dosyć. No, ktoś zginął. Nie fajnie. Dobra, teleportuję do gry. Zobaczmy, kto będzie duchem.
Dobra, widzowie. Bo tu załadowało nas. Jeszcze nie do końca. Okej, widzowie. 5 osób jest. No to mamy dużo szansy w sumie na bycie duchem. I nie jesteśmy, a nie, nie, nie. Ja widzowie w tą grę nie wierzę. Proszę, chociaż wybierzcie Halloween mapkę. Halloween będzie? No kurczę, bo to czasami tak działa, że... A, dobra, nie zostałem przeteleportowany. Zresetuj. O, już, już. Dobra, widzowie, zostało wszystko naprawione. O kurczę. Dobra, zamykamy drzwi sobie. <clears throat> I ulepszam sejf w początku. Potem drzwiczki. Nie do mnie, sio, ja jestem dobrym człowiekiem. Nie no, idą wszyscy na mnie oczywiście, jak zwykle. Klasycznie wszyscy na mnie się rzucają na start gry. Nie no, co wszyscy na mnie się tak rzucili? Nie no. No dobra, to drzwi sobie ulepszamy. Nie no, to nie jest problem jakiś, żeby ulepszyć drzwi sobie w odpowiednim momencie. Ha! No to i sobie zgiń. No, że nie, chyba zginie. Gadajcie. No kurczę. Nie no, oni nie będą iść na mnie. Nie no, spadajcie stąd. Jestem lepszy od was. Jeszcze jedną kuszę postawię, żeby was odstraszyć. Gnomki. Gnopki. Gnomy. Okej. No to... Dobra, zabijcie tych z banku. O kurczę, ten się level upował, cwaniak. Nie ma tak łatwiutko. No co, oni będą tylko na mnie iść? Już spoko, to jeszcze jest taktyka, ale okej. No to ja sobie jeszcze ulepszę, no i co mi zrobicie? No nic nie robicie mi. No to sobie ulepszymy kuszę. No mój sefik. Sefik, widzowie, ulepszymy. Nie no, jak on... Nie no, ja zwariuję chyba. Halo, nie możecie do kogoś? Nie no, tamten już sobie robi śruby. Nie no, ja zwariuję przez niego. O, przynajmniej jeden zginął już. No to fajnie. Dobra, ile kosztują drzwi? 4000. Potrzebujemy na je. Uuu. Okej. Kurczę, coś on ma za dużo HP. Przemija, spadaj stąd. Spadaj stąd, jesteś nieekonomiczny.
Wiecie co, tak się zastanawiam. Dobra, jeszcze jedną kuszę zrobimy. I teraz zrobimy śrubki, żeby jak najszybciej mieć. Nie no, ale on będzie ciągle iść do mnie. O, dobrze, no nareszcie poszedł. Pik, pik. Okej, widzowie. Mi się w sumie wydaje, że powinienem save. Teraz dopiero. Dobra, szybko śrubki. Jak najszybciej muszę śrubki zrobić. Szybko, żeby gnomek nie przyszedł do mnie. Okej, póki go nie ma tutaj, to trzeba jak najszybciej jeszcze jakieś kusze porobić, nie wiem, jakieś rzeczy, żeby go odstraszyć, żeby go zabić czy coś. Nie wiem, no potrzebujemy jakiś super ali. Bo śrubek to raczej szybciej niż sam robię. Dobra, widzowie. On tam widzę, że się mocno expi, a więc to chyba dla niego... O, on tutaj przyszedł. O, zginie. O, kurde. Dobra, więcej śrubek, więcej śrubek, więcej śrubek, więcej śrubek. Widzowie, możemy za chwilę naprawiać swoje drzwi. Uuu, kurde. Do mnie przyjdzie? Nie, jeszcze do mnie nie. No to dobra, no to zrobimy nowe drzwi. Żeby było jeszcze ciężej mu przyjść, chociaż znając jak przyjdzie, to on też pójdzie w te drzwi na hita. Dobra, ile kosztuje ulepszenie pierwsze? Dobra, widzowie, według mnie powinniśmy je zrobić. Według mnie powinniśmy je zrobić. Dobra, widzę, że on będzie już raczej chciał do nas iść, więc przyszykujmy. A, kurde, o kur... A! Naprawianie drzwi! A! Okej. On... A jeszcze to się zbagowało. Nie no, nie no, ja zwariuję. Nie, nie, nie. Spadaj stąd drzwi! A, mam laga. Nie no, kurde, fajnie. Please, otwórz mi drzwi. Otwórz mi drzwi. Nie, nie, nie otworzę. No to uciekam stąd, pa. Sayonara. Uciekam stąd. Uciekam stąd, widzowie. Dobra, widzowie, chyba pospektatujemy jego. Dobra, dajmy się zabić. Nie, nie, nie będziemy tacy chamscy, jak każdy player w tej grze. Dobra, zabij mnie. Zabij mnie, proszę. Chcę umrzeć. A właśnie, nie rozwalił mnie, czyli ja nadal mogę sobie tam ulepszyć sejfik. Nie wiem po co, widzowie, ale dobra, ulepszam to. Ej, ulepszamy to, widzowie. Lecimy z tym koksem, kurde. Hop, dobra, no to sobie stajemy.
Co on robi? Kurde, skapnął się. O, biegnę do ciebie, gościu! Ty mi weź. Uuu, no zamknij, zamknij go. Dziękuję, <laughs> Dzięki, gościu. Nie no, ja się bardzo dziwni. Dobra. <laughs> Dobra, widzowie, lecimy z tą armatą! Nie mogę tutaj nic robić, ale okej, fajnie. Hi. Napiszę hi. Hi. Tak, żeby być miłym dosyć człowiekiem. O, widać, że go już stunuje i leci dobrze. Ej, dobrze zrobił. Chyba ten to jest sejf na maksa, widzowie. Tutaj no dużo śrubków. Nie wiem, czy to nie jest jego błąd, że zrobił dużo śrubków. Dobra, o, hej, no to... O. Kurde, nie dowalił go, ale bo jest dobrze. Uuu, leci mocno ze śrubkami. Przyszedł mocno na śrubki. Uuu, brawo. Tutaj jeszcze, według mnie tutaj jeszcze powinien postawić ich więcej. O kurde. O, brawo, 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 zakumał, zakumał! O, ale bardzo szybko obrywa. O, tak. Dobra, zginie. Ja, brawo, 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 gościu. Bravissimo, gościu. Dobra, wracamy do lobby. I widzowie, to by było na tyle z tego odcinka. Jeżeli chcecie więcej odcineczków z tej gierki, zostawcie łapeczkę w górę, subika, link będzie oczywiście w opisie. No i widzimy się w kolejnym.